Hej, witajcie w kolejnym odcinku szóstej trzydzieści. Z góry przepraszam was za to, że wczoraj nie było odcinka, ale jak sami widzicie w tle robię porządek. Tu stoi drabina, robię generalny porządek w pokoju, więc troszkę mi to zajęło. Dzisiaj zrobimy sobie szóstą trzydzieści na stojąco, z racji, że na łóżku też mam syf i nie bardzo do końca mogę wam to wszystko pokazywać, ale jak już wszystko uprzątnę, to ze spokojem wrócimy na łóżko. Kupię też olej, będzie kominek, będzie elegancko, także zostawcie lajkacza i zabierajcie się za oglądanie. Nie ma niestety Ramusa, dwa i pół tysiąca lajków nie było. No nie wiem dlaczego, czy pięćset złotych na dziecko wam nie przypadło do gustu, czy, czy co? No nie wiem, może ten odcinek wam przypadnie do, do gustu, bo będziemy dzisiaj mówić o trzeciej wojnie światowej, ale zanim do tego przejdziemy, najpierw komentarz dotyczący poprzedniego odcinka, czyli tak jak wspomniałem, pięćset złotych na dziecko. Lecimy z tym. Pitu napisał: to nie działa w ten sposób, że to drugie dziecko dostaje pięćset złotych. To rodzice, którzy mają dwójkę dzieci, dostają na te dzieci kasę, a rodzice mogą sobie to przeznaczyć zarówno na pierwsze, na drugie, jak i porówno. Gorzej, że rodzice z jednym dzieckiem lub ludzie, którzy wcale ich nie mają, muszą ze swoich pieniędzy rządowi dawać kasę na te dzieci. Jakim prawem ludzie nie mający dzieci mają płacić za czyjeś dzieci? To nawet nie jest do końca tak, że ludzie, którzy nie mają dzieci, muszą płacić za czyjeś dzieci, bo to są podatki, czyli coś, co płaci każdy z nas, zarówno, nie wiem, nawet małe dziecko, które idzie sobie do sklepu i gdzie jest wliczony podatek, tak naprawdę kupując tą rzecz również daje państwu i to są wspólne pieniądze, to nie ma tak, że osoby, które nie mają dzieci, mają płacić za czyjeś dzieci. To tak się nie przekłada. Trochę masz rzeczywiście tutaj sensu i rzeczywiście jest tutaj trochę racji, ale w takim jakby pod kątem patrząc. Także to na tyle związanym z odcinkiem poprzednim, czyli pięćset złotych na dziecko. A teraz przechodzimy do tematu. Marcin napisał temat na odcinek: czy wybuchnie trzecia wojna światowa? sto czterdzieści trzy lajki. Bardzo też w komentarzach pytaliście, czy będzie ten odcinek, propsowaliście go i w ogóle jakoś tam e, gdzieś w miarę wam się bardzo podobał, skoro tyle lajków uzyskał ten komentarz. Słuchajcie, no ja osobiście, bo to będzie tak naprawdę mój wywód e, tutaj odnośnie tego tematu. Spójrzcie na to tak, mamy trzecią wojnę światową, tak, pomiędzy dwoma krajami. I to taką solar, solid, solarną, dlaczego chciałem powiedzieć solarną, Soli, solidną, tak. Albo nawet trzy. Bo w końcu niech, niech gdzieś tam y, będą trzy państwa włączone w tą, w tą wojnę. I teraz tak. Mamy te trzy państwa, które mają zasób naprawdę solidnej armii, solidnej broni i tak dalej. Rzeczy, które są zatajone, które nie ujrzały światła dziennego i tylko te kraje o tym wiedzą, albo najwyższe tak naprawdę osoby w tym państwie wiedzą o tym, co się, co się dzieje, jeżeli chodzi o wojsko. No i co dalej? No i wiadomo, postęp nauki i postęp techniczny sprawił to, że biorąc pod uwagę to, jak mieliśmy drugą wojnę światową do czasów dzisiejszych, prawdopodobnie większość z y, takich groźniejszych rzeczy jest związana z, oczywiście sami możecie sobie odpowiedzieć czym? Bombą atomową, która, moi drodzy, ma taką siłę rażenia, że prawdopodobnie jeżeli spadłaby na ziemię, e, zmiotłaby wszystko i nie byłoby już niczego. Nie byłoby czwartej wojny światowej, piątej, no i nawet tej trzeciej, bo zakończyłaby się wielkim finałem i wszyscy by poginęli. No może prawie wszyscy, bo jeżeli ktoś by przygotował się do tego odpowiednio w jakimś bunkrze i zakładam, że to byłoby to państwo, które atakuje, to gdzieś tam pewnie byłoby tak, że właśnie te osoby przeżyły, ale musiały być naprawdę wielki zapas. No, jeżeli chodzi o to, czy wkrótce ona wybuchnie, no to z mojego punktu widzenia nie. Dlaczego? No, wszyscy sobie powiedzą, że mamy Rosję, która jest cały czas taka, wiecie, źle nastawiona, wszystkich agresywna i tak dalej, i tak dalej, ale oni mają rozum. Moi drodzy, są osoby, które w tym państwie myślą i wiedzą, że jeżeli poruszą coś, to będzie nie do końca kolorowo. Bo zobaczcie, ile mamy państw NATO i tak dalej, mamy też Stany Zjednoczone, które gdzieś tam niby lubią się z Rosją, ale czy tak naprawdę to jest do końca? Wiecie, to wszystko to są takie e, dobra mina do złej gry. E, takie wszystko uśmieszki, że niby było wszystko fajnie, spokojnie, wszyscy się lubimy. To tak, to tak jak z youtuberami na YouTubie. Ponoć wszyscy się lubią, ale każdy wie, kto kogo nie lubi, prawda? No właśnie, to tak samo jest z państwami. Um, jeżeli chodzi o Polskę, to jest taki, <laughs> no kurde, nie wiem jakby to nazwać, bo to te też będziecie pytali pewnie, jak Polska jest przygotowana do trzeciej wojny światowej. No nijak. Nie mamy ani wojska, znaczy no mamy jakieś tam wojsko, ale biorąc pod uwagę to, żeby mierzyć się z kimś, to nie za bardzo. Nas, nasz sprzęt, no również, że tak powiem, kuleje. Nie mamy odpowiednich środków komunikacyjnych. Mam tutaj na myśli samoloty i tak dalej, i tak dalej, bo to wszystko jest takie jakieś w miarę stare, biorąc pod uwagę technologię, która już jest. Także jeżeli chodzi o wojnę, to jesteśmy w czarnej dupie. Więc lepiej, żeby ona nie wybuchła. A jeżeli chodzi o to, czy wybuchnie, to tak jak wspomniałem, moim zdaniem nie. Ale wy możecie w komentarzach napisać, kto waszym zdaniem mógłby taką wojnę wywołać i jakie państwa. Fakt, że byliśmy parę razy blisko takich rzeczy, tak jakby chociażby ostatnio ta Ukraina z Rosją, która gdzieś tam się kłóciła i to już był taki dosyć napięty element, ale na szczęście nic złego się nie stało i jakoś tam to jest kwestia rozwiązana albo cały czas tam się rozwiązuje i, i nic złego się z tym nie dzieje, ale cały czas trzeba mieć e, uwagę na to, co się dzieje na świecie i nie e, ignorować żadnych, e, moi drodzy, bodźcy, które gdzieś tam się pojawiają, bo z takiej małej rzeczy e, mogą powstać duże. Wiecie, jak to się mówi, z igły widły. No, dobra, to tyle chyba z dzisiejszego tematu. Ja nie mam tutaj za bardzo nic do powiedzenia. No, według mnie nie wybuchnie trzecia wojna światowa zbyt szybko. Ale jest Nostradamus, który gdzieś tam przewidział, że w roku dwa tysiące i teraz nie chcę się pomylić, czterdziestym siódmym, ale około czterdziestego roku, dwa tysiące czterdziestego roku ma wybuchnąć trzecia wojna światowa i jeżeli się nie mylę, ma być końcem świata. Czyli jest to jednoznaczne z bombą prawdopodobnie. Co mam nadzieję, że się nie stanie. Ale gdzieś tam jest coś takiego wspomnianego. Możecie sobie poczytać w internecie o, o właśnie przepowiedniach Nostradamusa, które są swoją drogą bardzo trafne, a Nostradamus żył bardzo dawno temu i parę ładnych rzeczy przepowiedział. Fakt, że parę razy się mylił, ale część też miała światło dzienne. No, dobra, to tyle. Nie wiem, jak chcecie odcinek o Nostradamusie, to też piszcie. E, dziękuję wam serdecznie, podawajcie tematy. Słuchajcie, jeżeli chcecie więcej, to zapraszam na mojego Instagrama, tam się dużo dzieje. E, dlaczego na przykład nie ma odcinków, tam też wrzucałem takie rzeczy, Snapchat i wszystko pozostałe, Facebook, znajdziecie w opisie. Tymczasem ja wam bardzo dziękuję, widzimy się już jutro prawdopodobnie, jeżeli będę miał czas nagrać i to wszystko już ogarnę do końca. Także do zobaczenia, trzymajcie się, cześć, komentował ŻiŻeJ, zostawcie lajkacza, pa pa.